Zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to.
Zrobię wszystko, ale najpierw kawa. Sąsiad, co robisz w mojej sypialni i dlaczego mnie kawą oblałeś? A tak o, won mi stąd, potworze. No dobra, dobra, już idę. Ale ten fan mnie wkurza. Dobra, mam plan. Muszę mu zrobić równie gówniany prank, co on mi. Następnego ranka. Kawa, dwie pranki to już przesada. No cóż, jak fan kawie, tak kawa funowi, tylko że ze zdwojoną siłą. O Boże. Tak. Proszę opuścić mój dom, ty skurczysynie. Trzeba było nie zaczynać. Smakował banan.